Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku i zaczniemy go bardzo podobnie jak poprzedni, ale nie tak samo. Słuchajcie, robię ryż z jajkiem i warzywami, mam dwa ostatnie jajka. Nie mam cebuli, za to więcej czosnku. Dwa razy tyle ostrego chili. Do tego słodka papryka czerwona. Ostatnio była tylko zielona i to jeszcze na zagrychę na surowo. Srejle znowu dzisiaj sobie piekła tutaj boczki i ja wykorzystam ten tłuszcz. Słuchajcie, jako że jesteśmy na etapie wielkich testów cały czas, to ja przyczepiłem sobie homonto i na uchwycie, mając wolne ręce, będziemy starać się nagrywać. Możemy zrobić to po chińsku. Chińczycy wpierw wbijają jajka, a dopiero później resztę produktów. A w Kambodży widziałem, że jest to robione różnie. Chińczycy mocno ścinają jajka. Można by rzec, że przypalają lekko. My też tak zrobimy dziś. Dobra, można już wbijać wrzucać warzywka. Robi wrażenie. Zapachy pierwszorzędne. I ten ostry w nożdża bije. No i teraz ryż. No i teraz musimy to wszystko wymieszać. Trochę sobie, żeby się nie przypaliło płomień. Ściągnie. Jakbym miał dużego woka, mam, ale nie używam teraz, to bym to tak, wiecie, łopatował szybciej. Trzeba uważać, żeby nie uciekło. To już mniej więcej jeszcze sosu sojowego tylko dodam. Słuchajcie, tak to wygląda finalnie. Można nakładać. Tak, można ogórek kiszony, można szczypior, można czosnek surowy. Ja mam surowy czosnek do tego tutaj. Dla psów jeszcze żarcie dla Was jest, ale na razie nie będziemy dawać. Stefan niech troszeczkę diety załapie, bo się źle czuł. Zatruł się czym dzisiaj, ale już lepiej. Ja siedzę na zewnątrz, a Strejle tutaj.
Słuchajcie, także daliśmy psom jedzenie. Wiadomo, Lejla to je. Ale Stefan też już ozdrowiał. Ozdrowiał, bo zapieprza, wiosłuje i już nie żyga. A Srejle otwiera kokosa. Chory ozdrowiał. Wszystko zjadł szybko pierwszy. I jeszcze by się zjadł. Wystarczy dzisiaj. Także ogłaszamy koniec choroby. Stefan bardzo szybko z trybu takiego smutnego psa, osowiałego, przeszedł w tryb wkurzania sąsiadów, którzy chcieliby może spać czy coś takiego. Lata, biega, gania żaby i szczeka. O. Przed chwilą dał cały koncert. No dobrze, cieszymy się razem z nim z zaistniałej sytuacji. Bo już taki dzisiaj był trochę osowiały od rana. No bo to rano było, w poprzednim odcinku to był ten dzień i tam nic wielkiego mówiłem, tylko że żygał, ale taki nie był Stefanowy dzisiaj. A tu już ogon do góry i patrol. I szczeka. No dobrze, niech mi pilnuje tych moich sadzonek, żeby mi tam jakie żaby i ślimoki nie zjadły. Za kilka dni, nie wiem, tą stroną, a może nie, no tą. Za kilka dni będziemy to przesadzać. To jest dragon fruit. O, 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 o. Ciszej tam, poproszę. Słuchajcie, dnia kolejnego jadę na ryneczek. No i będę korzystał z kamery DJI Action 5 Pro i z Deadcata, także ostatnio to się bardzo dobrze spisało. Zapalamy od pierwszej kopki i jedziemy. Muszę kupić rybę. The same fish as last time? The same, the red fish. Znaczy będziemy robić inną potrawę, ale korzystając z tej samej ryby. Nie wiem, czy wiecie, jest w ogóle ryba Lucjana, czy Lucian Fish. Też taka czerwona.
Dobrze, z powrotem mam mikrofon z deadcatem bezprzewodowy, także będzie dobry dźwięk. Byle nie padało, żebyśmy zdążyli przed deszczem. Co jest? No, zapala od drugiej kopki, ale wymuszony na siłę. Coś się dzieje może. Miejmy nadzieję, że nie. To jest w miarę sprawna maszyna. Sprawna maszyna, kupiona muszyna. Jak będzie padało, to też nie będziemy dzisiaj nic nagrywać. Jakiś tam w miarę trzymam reżim i to nawet taki dosyć mocny, jeżeli chodzi o czas, chronologię publikowania na kanale Australia i tutaj, bo to mówię o kanale Australia. Ale jeżeli coś się wydarzy, to też nie jest tak, że musimy to, że tak powiem, to nie jest sprawa życia i śmierci. Choć, jak pokazało Marcina przypadek, jak już wcześniej opowiadałem, to jednak może to być ważne. Ja mam nadzieję, że teraz będzie fajnie, fajnie się nagrywało, że, znaczy jakość na pewno jest lepsza niż była, bo mamy coraz lepszy sprzęt. Coraz lepszym nagrywamy. A chodzą plotki, że będziemy mieli niedługo jeszcze jedną kamerę o jeszcze lepszych parametrach nagrywania. Po prostu szóstkę DJI, która dopiero jest w fazie testów. Tutaj kupowałem ryby. Jajek w domu nie ma, ale ja nie chcę kupować tutaj. Ja bym pojechał do Anchor Marketu z tego względu, że jednak tutaj one w Anchor Markecie, to jakie by nie były, to pewnie dostawca jest ten sam. Mniej więcej, tak? Powiedzmy, że jest ten sam. Ale w Anchor Markecie jest przynajmniej klima włączona, pomimo że nawet w lodówce w Anchor Markecie nie leżą, no to tam jest chłodno, a tu jest ciepło. O, jaka maszyna, jaki silnik.
Tak zanosi się niby na deszcz. Powiem Wam też taką kwestię, że ostatnio to mało pada. No wczoraj coś lekko kropiło, ale jak na porę deszczową, to ostatnimi dniami w ogóle praktycznie nie padało. My moglibyśmy tędy pojechać, pojedźmy, bo to zawsze inną trasą wrócimy niż przyjechaliśmy. A to zawsze ciekawiej, tak? Dla mnie, dla Was. Dla setek tysięcy widzów. Tędy czy przejadę? Gdzie ta droga doprowadzi? Powinienem. A powiem Wam, że tędy to i nawet ja nie jeździłem. Znaczy później to ja wiem, dokąd dojadę, ale jeżeli chodzi tutaj o przecięcie równoległych ulic, zaczyna kropić. Jak informuje i zapewnia producent, kamery DJI są wodoszczelne, na pewno kroploszczelne. Zobaczymy, jak się będą mikrofony bezprzewodowe sprawować. Deadcat może zamoknąć. Deadcat to jest jednak zwykły materiał, pluszak tak zwany. No i gorzej, jak jakaś kropla na obiektyw wpadnie i będzie obraz lekko przymazany. Z reguły udawało mi się uciec przed deszczem. Ja pamiętam czasy, gdzie zawsze tu psy takie lejlowate. Byle nie atakowały. Kura przebiegła przez drogę. I ja chyba mniej więcej wiem już, gdzie my dojedziemy. Ładne kwiaty mają tutaj. Wiecie, że ostatnio mam zajawkę. Ogólnie my artyści, ludzie wielkich idei, awanturnicy, lubimy takie rzeczy jak natura, rękodzieło, kultura i sztuka. Nie żartuję, powiem wam, że tak sobie myślę, coś by jakie rękodzieło robić.
No bo coś trzeba robić do jasnej cholery. Czasu jest mało, powiem wam. Naprawdę ostatnimi czasy nie mam czasu. Tutaj pan ma mobilny skup surowców wtórnych. Z jednej strony skupuje, ale też i zbiera, jak coś leży na ulicy, więc taką czynność i takie dwie czynności. I skup. Tam psy obszczekują mnie, jadę tam, kurwa mać, no. I teraz weź tam jedź, jak kogoś zaatakowały, widzę. Spełnia podwójną rolę, bo z jednej strony skupuje, no facet jechał, a z drugiej strony też czyści miasto. No tak patrzę, ludzie jadą i się nic nie dzieje, te psy marne tutaj takie. Dobrze, i tędy bezpośrednio pod dom. Takim tym to już lepiej z oczu patrzyło. Takie widać, zadbane, tamte jakieś. Ta chuligany, pijoki, tak. Siłownia tutaj, jakiś klub sportowy. Czy Państwo poznają, gdzie my jesteśmy? Tak napiszcie w komentarzach. Czy jeszcze kawałek? I chyba uda się, bo tam parę kropel spadło. No i udało mi się to przejechać.
Ale ostatnio sprawdzałem, to ja jestem mega zadowolony z tej jakości nagrywania tutaj tym mikrofonem bezprzewodowym na deadcacie. Po pierwsze jest wiatr, po drugie jadę na skuterze z prędkością 30-40 km na godzinę. To przecież na takim zwykłych kiedyś mikrofonach, czy mikrofonach wbudowanych, to był straszny szum. No nie dało się takiej fonii w ogóle publikować. A tutaj czyściutko, jakbym ze studia mówił. To jest duża szkoła. Naprawdę spora. USA International School. Tu jeszcze mają boisko, jakieś sale. No ogromna, nie? Tutaj z przodu ta para na rowerach wyjechała stamtąd, pewnie zagraniczni nauczyciele. Albo lokalni. A tu my już jesteśmy obok domu praktycznie, nie? Tu jest świątynia. Ta obok Marcina, ale ja też słyszę, jak na niej mantry grają, to do mnie też dochodzi. No i tu w prawo mieszka Marcin. Tutaj. Do nas kawałek prosto i też w prawo. No to dojedziemy już na jednym ujęciu, że tak to nazwę. Teraz przy tej kamerze to ma większy sens takie nagrywanie z jazdy. Ja też się staram czasem, może wy nawet tego nie wiecie, ale ja się czasem zwolnić, żebyście więcej, żeby te ujęcie było lepsze. Pomimo, że ta kamera nagrywa teraz w 50 klatkach, że nagrywa 4K, to jednak dynamika ruchu troszeczkę może ten obraz zniekształcać. O, widzę Leila i Strejle z przodu. I Stefa. Co to?
Dobra. Tutaj była śmieci wyrzucić. Aha, kot gdzieś urzęduje. Ta, Stefan jest zdrowy całkowicie. Tam w ogóle nie ma dwóch zdań. Zresztą widzicie. On zjadł taką rybę, gdzieś znalazł tam właśnie na zewnątrz i może ość mu stanęła po prostu, nie? Pan przywiózł wołowinkę, nie trzeba będzie ryby żadnej. A my mamy jeszcze w domu dla nich wołowinę najprawdopodobniej z poprzedniego rzutu. Proszę, Strejle, dealuj tym. O. Czekaj. Dobra. A ja z wami też już się będę w tym odcinku żegnał, bo trzeba jeszcze techniczne rzeczy zrobić i później nagrywamy na kanał Strejle tutaj. Chociaż pogoda nie sprzyja. Ale niestety nas się później YouTube'a amerykańska widzowie nie pytają, sprzyja, nie sprzyja, tylko ma być materiał. Nie ma materiału, nie będzie niczego. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.